Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus opowiedział swoim uczniom tę przypowieść. Podobne będzie Królestwo Niebieskie do 10 panien, które wzięły swoje lampy i wyszły na spotkanie Pana Młodego. 5 z nich było nierozsądnych, a 5 roztropnych. Nierozsądne wzięły lampy, ale nie wzięły z sobą oliwy. Roztropne zaś razem z lampami zabrały również oliwę w swoich naczyniach. Gdy się Pan młody opóźniał, senność ogarnęła wszystkie i posnęły. Lecz o północy rozległo się wołanie: Oto Pan młody idzie, wyjdźcie mu na spotkanie. Wtedy powstały wszystkie owe panny i opatrzyły swe lampy. A nierozsądne rzekły do roztropnych: Użyczcie nam swojej oliwy, bo nasze lampy gasną. Odpowiedziały roztropne: Mogłoby i nam, i wam nie wystarczyć. Idźcie raczej do sprzedających i kupcie sobie. Gdy one szły kupić, nadszedł Pan młody. Te, które były gotowe, weszły z nim na ucztę weselną i drzwi zamknięto. Nadchodzą w końcu i pozostałe panny, prosząc: Panie, Panie, otwórz nam. Lecz on odpowiedział: Zaprawdę powiadam wam, nie znam was. Czuwajcie więc, bo nie znacie dnia ani godziny. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Czuwajcie więc, bo nie znacie dnia ani godziny. Człowiek mądry to ten, który patrzy dalej, przewiduje, co będzie w dalekiej przyszłości. Jest takie ugandyjskie przysłowie, że siedzący starzec widzi dalej niż stojący młodzieniec. Widzi sercem, widzi swoim doświadczeniem życiowym, swoją mądrością. Potrafi widzieć skutki danego życia. Mądrość to dar, który otrzymujemy od Boga, ale który też się pomnaża, który potrzebny jest w nas jako ten rodzaj mądrego rozważania, rozmyślania, co jest dobre, a co jest złe. Zło nazywam złem, a dobro dobrem, tak jak mówił święty Jan Paweł II. Co to znaczy czuwać? To znaczy nie zamazywać.
I dzisiaj, kiedy modlimy się za naszą ojczyznę, chcemy prosić dla nas wszystkich Polaków o taką właśnie mądrość. Mądrość, która ratuje to dobro wspólne, którym jest Polska. Często jeszcze za czasów komunistycznych powtarzano nam, że Kościół nie powinien wtrącać się do polityki. Takie jest hasło, do dzisiaj się mówi. Ale co to znaczy polityka? Jeżeli byśmy zdefiniowali, że polityka to jest to samo, co partyjniactwo, czyli zaangażowanie się w jakieś wybory, startowanie w tych wyborach, zajmowanie stanowisk, tak jak kiedyś prymas Polski zajmował miejsce w czasie bezkrólewia, kiedy jeden król przestał być królem, a drugi jeszcze nie został wybrany. Nawet w Radzie Regencyjnej w 1918 roku był późniejszy kardynał Kakowski. Cała ta Rada Regencyjna przekazała 11 listopada w 1918 roku władzę marszałkowi późniejszemu Józefowi Piłsudskiemu. Kardynał Kakowski też, tak dodam, był konsekratorem Achillesa Ratti. Wyświęcił go na biskupa, a później ten Achilles Ratti został papieżem Piusem XI. Gdybyśmy tak wyłączyli wszystkich duchownych z historii Polski, trudno sobie wyobrazić i zrozumieć historię Polski. Nawet tych, których tutaj mamy w naszych witrażach, świętego Jana Pawła II czy prymasa Wyszyńskiego. Sekretarz świętego Jana Pawła II, arcybiskup Mokrzycki, kiedyś na Jasnej Górze powiedział, że polityka jako roztropna troska o dobro wspólne, o Polskę na przykład, wywodzi się to słowo od słowa polis. Przeczytam, co powiedział. Wszystko, co robimy albo czego nie robimy, ma również wymiar polityczny. Słowo polityka oznaczało w demokracji ateńskiej człowieka, który uczestniczył w życiu polis, czyli swojego państwa, miasto, państwo, polis. A jeżeli ktoś nie uczestniczył w życiu państwa, tylko ograniczał się do tego, aby zajmować się wyłącznie swoimi sprawami prywatnymi, Grecy nazywali go mianem idioty. Aby nie być głupcem, idiotą, mieć sobie tę mądrość, powinniśmy troszczyć się roztropnie o dobro wspólne, które ma na imię Polska. Zresztą to wynika z przykazania czci ojca swego i matkę swoją. Ojczyzna jest matką, to jest nasza ojcowizna. To jest to, co otrzymaliśmy od naszych rodziców, dziadków, naszych przodków. Jest nam dana i zadana.
I tak nie możemy jej tylko w tym czasie, tak jak te nieroztropne panny nie myślały o przyszłości. Myślały, że no teraz wszystko jest, to jakoś tam później będzie. No jakoś okazało się, że nawet nie weszły później na wesele. Zostały za drzwiami. I nam też potrzeba takiego roztropnego patrzenia dalej, nie tylko na to, co jest teraz, ale co dalej przekażemy naszym potomkom, tym, którzy przyjdą po nas. Czy ta Polska, która dzisiaj jest, będzie piękniejsza, czy też zostanie rozgrabiona, zostanie sprzedana, czy zostanie zniszczona przez wojny na przykład. Czy potrafimy modlić się tak codziennie za Polskę, jak mówiła święta Faustyna Kowalska, pisząc w dzienniczku: Polsko, ile Ty mnie kosztujesz, ile ja codziennie modlę się za Ciebie. Modlę się, aby Cię ratować. Kiedy patrzymy na historię utraty tej niepodległości, kiedyś profesor Ziejka, który był rektorem Uniwersytetu Jagiellońskiego, na inaugurację roku akademickiego w seminarium duchownym miał taki wykład na temat tych wydarzeń. Jak to się stało, że tak silne państwo, takie mocarstwo w Europie, w zasadzie bez jakichś szczególnych walk oddaje niepodległość poprzez sprzedaż. Profesor Ziejka zauważył, że nigdy wcześniej i później w wielkich miastach, wśród wielkich magnatów nie było tyle balów, zabaw, rozrywki. Cieszyli się, dostali bardzo dużo pieniędzy. Byli też oczywiście patrioci, którzy płakali, którzy modlili się i załamywali ręce, że tak piękny kraj został oddany w ręce zaborców. Ale Pan Bóg wyprowadził z tego zła jeszcze większe dobro, jak mówił Fulton Sheen, że Pan Bóg by nie dopuścił jakiegoś zła, gdyby nie mógł z tego zła wyprowadzić jeszcze większego dobra. I właśnie kiedy nie było Polski na mapie świata, Polska była w sercach Polaków. To wtedy pojawiali się wspaniali artyści, między innymi Adam Mickiewicz czy Norwid. To Adam Mickiewicz właśnie wołał, że tylko pod tym krzyżem, tylko pod tym znakiem Polska będzie Polską, a Polak Polakiem. Będąc na migracji, tej pięknej wokacji wołał: Ojczyzno moja, Ty jesteś jak zdrowie, ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię stracił. Dziś piękność Twą w całej ozdobie widzę i opisuję, bo tęsknię po Tobie. Również i Norwid tęsknił, wołając w wierszu, że Gdzie pierwsze ukłony są jak Chrystusa wyznanie, bądź pochwalony, tęskno mi Panie. Ta tęsknota, ta świadomość dobra, które utraciliśmy jako Polacy, spowodowała, że powstawały piękne dzieła, czy to poezja, czy też na pokrzepienie naszego ducha narodowego pisał na przykład Henryk Sienkiewicz trylogię i inne dzieła, wielu innych wieszczów, takich jak Zygmunt Krasiński czy Juliusz Słowacki, podtrzymywali naszego ducha, abyśmy się nie załamali. Czy Adam Asnyk po upadku powstania styczniowego wołał, żebyśmy mieli nadzieję, nie tę lichą, marną, tylko taką właśnie, która tkwi jak ziarno w duszy bohatera. I to zakiełkowało w naszej duszy szczególną siłą narodu polskiego. Szczególnym takim znakiem jednoczenia się w trzech zaborach była Matka Boża, która objawiając się w Gietrzwałdzie, kiedy tam był Kulturkampf w 1877 roku, pod koniec czerwca, Polacy zaczęli tam przyjeżdżać z trzech zaborów, modlić się. Historycy mówią, że mogło być w przeciągu 3 miesięcy do roku ponad 1 milion Polaków, którzy rozpoczęli modlitwę po domach, wspólnie modlili się o odzyskanie niepodległości. I ta modlitwa budowała, jednoczyła rodziny. Ktoś zauważył, że przez te 40 lat liczba Polaków się podwoiła. I kiedy odzyskaliśmy niepodległość w 1918 roku i kiedy trzeba ją było tak bardzo bronić, to Polska wystawiła ponad milionową armię, żeby w 1920 roku stał się cud. Można by powiedzieć, że jeden cud to, że my powróciliśmy na mapy Europy, a drugi, że to obroniliśmy. Nie naszą mocą, mocą z wysoka. Maryja, Królowa Polski, interweniowała. Dzisiaj potrzeba nam tej wdzięczności i tej mądrości, która uczy z historii, z wydarzeń, jak należy dzisiaj postępować, żeby to słowo polskość promować wśród innych narodów, żeby kojarzyło się to z czymś, co dążymy do tego, żeby na przykład słowa pewnej mistyczki która przez 20 lat nic nie jadła, tylko karmiła się Eucharystią. Teresa Neumann się nazywała, niemiecka mistyczka. Zapowiadała, że przyjdzie taki czas, że Polska stanie na czele narodów. To na prawie, które ustanowią Polacy, inne narody będą się wzorować. Ale wcześniej przyjdzie wojna. Wcześniej będzie wielkie zniszczenie. I bardzo ucierpią wtedy Niemcy. Mówiła to jako Niemka. Nie wiemy, czy tak się stanie, bo wszystkie zapowiedzi też są uzależnione od tego, jak będziemy postępować, ale rzeczywiście, patrząc na dzisiejsze pomysły, jakie są na Zachodzie, żeby karać ludzi za to, że są ludźmi, że chcą normalnie żyć, że chcą rodziny, która jest związkiem mężczyzny i kobiety, gdzie chcą normalnej relacji międzyludzkiej, nie jakichś poszukiwania innych płci niż mężczyzna i kobieta, że wymyśla się różnego rodzaju pomysły, żeby skrócić komuś życie. Gdzieś pojawił się pomysł, że 75 lat to już wystarczający wiek, żeby już zakończyć go, że już człowiek przeżył swoje lata. Czy też obrona w ogóle życia od momentu poczęcia aż do naturalnej śmierci. To jest taki, można powiedzieć, wyznacznik cywilizacji życia, cywilizacji europejskiej. Chociaż ta cywilizacja zamienia się w cywilizację śmierci, gdzie więcej może mieć znaczenie zwierzę czy roślina niż mały człowiek jeszcze nienarodzony. Kiedy modlimy się za naszą ojczyznę, żeby była wolna od tych różnych błędów, które tak naprawdę wyszły już z Rosji w 1917 roku. Pamiętamy, że pierwszym dekretem Lenina było wprowadzenie korespondencyjnych rozwodów. Można było sobie oddalić żonę czy męża, pisząc tylko list do urzędu. W następnym roku przeszła w Petersburgu parada gejowska, pierwsza na świecie, jako właśnie taki rodzaj wielkiego dobra, jakie otrzymali jako rozwody. Później przychodziły inne parady, na przykład nudystów. Później wymyślono coś takiego jak tak zwaną miłość wolną. I to wszystko później gdzieś się rozprzestrzeniało. To się zakończyło w 1920 roku prawem do aborcji.
Lenin dał jako pierwszy władca świata takie prawo. Nigdy więcej wcześniej w historii ludzkości czegoś takiego nie było. A to zaczyna się rozprzestrzeniać na cały świat. I my, Polacy, musimy stanąć w obronie, bo od tego też zależy przyszłość Polski. Bo jest taki grzech, który ściąga pomstę, jakby ta krew woła do nieba, krew Abla. Trzeba powstrzymać, żeby nie było tej rozlewu krwi. Na koniec chciałbym, żebyśmy posłuchali wypowiedzi naszych wielkich Polaków. Najpierw świętego Jana Pawła II. On nas uczył właśnie, jak bronić ojczyzny, jak bronić najmłodszych, bo jak najmłodszy jest obroniony, to i starszy będzie obroniony. Między innymi mówił tak: patriotyzm oznacza umiłowanie tego, co ojczyste. Umiłowanie historii, tradycji, języka czy samego krajobrazu ojczystego. Jest to miłość, która obejmuje również dzieła rodaków i owoce ich geniuszu. Próba dlatego umiłowania staje się każde zagrożenie tego dobra, jakim jest ojczyzna. Nasze dzieje uczą, że Polacy byli zawsze zdolni do wielkich ofiar dla zachowania tego dobra albo też dla jego odzyskania. Pamiętamy na zakończenie kazania na Placu Zwycięstwa w 1989 roku, przed dzień zesłania Ducha Świętego, tę modlitwę Jana Pawła II, jakże ona dzisiaj też jest aktualna. Wołał wtedy: wołam ja, syn polskiej ziemi, a zarazem ja, Jan Paweł II, papież. Wołam z całej głębi tego tysiąclecia. Wołam przeddzień zesłania Ducha Świętego. Wołam wraz z wami wszystkimi. Niech stąpi Duch Twój. Niech stąpi Duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi. W innym miejscu, poruszony tym, co dzieje się w Polsce, szczególnie po stanie wojennym, wołał: Polska jest matką szczególną. Niełatwe są jej dzieje, zwłaszcza na przestrzeni ostatnich stuleci. Jest matką, która wiele wycierpiała i wciąż na nowo cierpi. Dlatego też ma prawo do miłości szczególnej. I wręcz wołał w 1991 roku, kiedy widział przemiany po 89, nie tak wyobrażał sobie wolną Polskę. Wołał tak: to jest moja matka, ta ojczyzna, to są moi bracia i siostry. Zrozumcie, wy wszyscy, którzy lekkomyślnie podchodzicie do tych spraw. Zrozumcie, że te sprawy nie mogą mnie nie obchodzić. Nie mogą mnie nie boleć. Was też powinny boleć.
Łatwo jest zniszczyć, trudniej jest budować. Zbyt długo niszczono. Trzeba intensywnie odbudowywać. Nie można dalej lekkomyślnie niszczyć. Jest też witraż prymasa tysiąclecia, prymasa Wyszyńskiego. Niech na koniec jego myśli zostaną w naszym sercu. Sztuką jest umierać dla ojczyzny, ale jeszcze największą sztuką jest dobrze żyć dla niej. Nienawiścią nie obronimy naszej ojczyzny, a musimy jej przecież bronić. Brońmy jej więc miłością. Po Bogu, po Jezusie Chrystusie i Matce Najświętszej, po całym ładzie Bożym, nasza miłość należy się przede wszystkim naszej ojczyźnie, mowie, dziejom i kulturze, z której wyrastamy na polskiej ziemi. I jedna jest Polska, wspólna matka, jej ramiona dla wszystkich dzieci. Jedno ma serce i wszyscy znajdują w nim miejsce. Naszym narodowym być albo nie być jest nakaz władania sobą. Spokój, równowaga, trzeźwość, umiejętność rządzenia wszystkimi swymi porywami, odruchami, namiętnościami, skłonnościami i uczuciami. Każdy, kto chce władać państwem, narodem, kościołem czy rodziną, musi naprzód nauczyć się władać sobą. Bądźcie odpowiedzialni za ład społeczny i moralny, ład myśli i uczuć, odpowiedzialni za przyjęte na siebie obowiązki, za miejsce, jakie zajmujecie w ojczyźnie, w narodzie, w państwie, w życiu zawodowym. Musicie ducha hartować, aby móc być jak orły, jak orły przelatywać przyszłość naszej ojczyzny. Na zakończenie pomódlmy się za naszą ojczyznę. Boże, Ty powołałeś mnie do życia z polskich rodziców i na polskiej ziemi. Dziedzictwo mego narodu kształtowało moje myśli, chleb polskiej ziemi żywił moje ciało. Nie mogę kochać Twojego świata, nie kochając na pierwszym miejscu mojej ojczyzny. Proszę więc, ześlij na nią błogosławieństwo swoje, niech rozkwita w pokoju i sprawiedliwości, a ja niech poznam Twoje, moje wobec niej obowiązki i z Twoją pomocą je wypełnię. Amen.
Panie Boże, wieczny zapłać.